Czy w filmowej postapokalipsie z zombie można powiedzieć jeszcze coś ciekawego? Wiecie, zrobić coś, czego nie zrobili inni wcześniej. Kontynuacja filmu 28 lat później pokazuje, że tak, to jest możliwe. Więcej, że można robić sequele, które nie żerują na nostalgii i nie dają widzom więcej tego samego. Pół roku po premierze 28 lat później możemy teraz w kinach obejrzeć 28 lat później Świątynia Kości, czyli bezpośredni sequel. Czy warto iść do kina? Odpowiem wam dzisiaj w mojej bezspoilerowej recenzji. A partnerem kanału jest platforma XTB, gdzie właśnie pracują moje pieniądze. Mogą tam także pracować twoje, wystarczy, że zarejestrujesz się z kodem schemat i dowiesz się jak.
Memento mori, I told the boy. There are other monsters besides the infected.
Na wstępie powiem, że nie ma sensu podchodzić do Świątyni Kości, jeżeli nie widziało się części poprzedniej, czyli 28 lat później. Kompletnie. Części, o której ja na vlogu wypowiadałem się bardzo pozytywnie i do której link znajdziesz w opisie pod tym filmem, podkreślając, że 28 lat później jest rzadkim przykładem sequela, który w dzisiejszych czasach, trochę idąc pod prąd, rzeczywiście ma na siebie jakiś pomysł. To znaczy wniósł coś nowego do wykreowanego wcześniej świata. Opowiedział nową historię zamiast bazować na znanych widzom twarzach bohaterów przeszłych części i miał przy tym unikatowy styl i specyficzną narrację, bo Danny Boyle nakręcił ten film w sposób bardzo buntowniczy, awanturniczy wręcz. Taki arthouse'owy, idąc kompletnie pod prąd, gdy mowa o blockbusterowych sequelach. I też dlatego krytykowałem trochę za ten styl trzęsącej się kamery i agresywnych montaży to dzieło, bo uważam, że to mogło, i wy powiecie mi o tym w komentarzach, czy tak rzeczywiście było, zmęczyć niektórych widzów, sprawić, że stało się to takim trochę dziełem arthouse'owo, pseudointelektualno, hermetycznym. A sama historia też przeskakiwała między zbyt różnymi klimatami i ciągnęła zbyt wiele srok za ogon. Tutaj historia ojca i syna, tutaj nagle matki i syna i wreszcie doktor Kelson w wydaniu Ralpha Fiennesa. To też 28 lat później, pomimo że dla mnie jest dobrym filmem, oceniłem go w końcu oceną 7,5 na 10, jest jednocześnie przykładem eksperymentu, w którym twórcy z kreatywnością i oryginalnymi pomysłami aż przedobrzyli. A ja jednak życzyłbym sobie, żeby to był może trochę prostszy, bardziej prostolinijny i bardziej klasyczny film, który jest odważny, ale ma w sobie trochę dobrego sosu Big Maca. I wiecie co? Takie właśnie jest Bone Temple od Nii DaCosty, czyli innej reżyserki, bo tej części nie zrobił Danny Boyle, ale scenarzystą tej części również jak poprzedniej i kolejnej, która nastąpi, jest Alex Garland. To on zadbał o spójność fabularną historii, ale Nia DaCosta, reżyserka takich filmów jak The Marvels, nie komentujcie, czy Candyman, stanęła za kamerą i zrobiła to, co do niej należało. Bo dostaliśmy film, który jest narracyjnie tak odważny i eksperymentalny jak poprzedni, biorąc to, co najlepsze z poprzedniej części, ale jednocześnie jest to film bardziej zwarty, bardziej skoncentrowany fabularnie i mniej rozdygotany w swoim stylu reżyserskim, co też może podobać się wielu widzom. Wspomniałem, że film jest bezpośrednią kontynuacją po części poprzedniej, a to znaczy, że naprawdę <laughs> musicie znać część poprzednią, żeby cieszyć się Świątynią Kości. Nastoletni Spike trafia do gangu Jimmy, co widzieliśmy już pod koniec poprzedniego filmu, którym to gangiem dowodzi psychopatyczny Sir Lord Jimmy Crystal, grany przez Jacka O'Connella. Grupa terroryzuje wszystkich napotkanych ocalałych, a Spike nie ma wyjścia, musi być tego częścią, bo próba dezercji z grupy karana jest śmiercią. Tymczasem dr Ian Kelson, którego gra Ralph Fiennes, konsekwentnie eksperymentuje na jednym z zarażonych, czyli na zombie Alfie, któremu nadał imię Samson. I rodzi się między nimi niezwykła więź, która prowadzi zresztą do niezwykłego odkrycia. To jest punkt wyjścia. Jak wspomniałem wcześniej, ta część jest znacznie lepiej wyważona, znacznie bardziej skoncentrowana fabularnie. Jest też bardziej spójna i muszę powiedzieć, że spodziewałem się, że ten film wciąż w centrum będzie stawiał postać nastoletniego Spike'a, ale ku mojemu zaskoczeniu scenarzysta Garland zepchnął go na drugi plan, bo pierwsze skrzypce odgrywają dr Ian Kelson i Sir Lord Jimmy Crystal, czyli właśnie Ralph Fiennes i Jack O'Connell. I wiecie co? Efekt zbudowania historii właśnie na tych dwóch aktorach jest piorunujący, bo tych dwóch bohaterów to jest yin i yang tego filmu. Dwie jego połówki i dwie jego równoległe historie i wątki, które oglądamy na przemian. A też dwa duchowe kontrapunkty tego filmu, bo Świątynia Kości jest o tym, co najlepsze w człowieku, o humanizmie i o tym, co najgorsze, czyli o przemocy i potworności. I możecie chyba się domyślać, który z bohaterów reprezentuje który z krańców tego spektrum. Zacznijmy od tego, co dobre w człowieku, a może wręcz w takim świecie, to co najlepsze, czyli od doktora Iana Kelsona. Ralph Fiennes aktorem wybitnym jest i przekonacie się o tym w trakcie <laughs> seansu wielokrotnie. Doktor Kelson żyje spokojnym i poczciwym życiem, jako pacyfista i filozof. Zbudował mauzoleum z czaszek i kości, które widzieliśmy już w części pierwszej. Miejsce, które ma przypominać nam, ludziom, jacy byśmy nie byli, żeby pamiętać o śmierci, a zatem też o życiu, które śmierć kończy. I doktor Kelson słucha szlagierów lat 80. w swoim podziemnym schronie, żyje spokojną rutyną, nie zabija, a chroni życie, jakiekolwiek ono nie jest. I tu pojawia się Samson. Pamiętacie tego masywnego olbrzyma z długą brodą i długim dongiem z części poprzedniej? No to właśnie on. Odgrywa znacznie większą rolę w tej części i jest bohaterem fascynującym. Bo już na początku między nim, Samsonem, a doktorem Kelsonem rodzi się jakaś więź. Dobroć i empatia góruje nad żądzą mordu, a Samson odkrywa przed nami, widzami, więcej niż swoją nagość, bo gdzieś tam drzemie jeszcze człowieczeństwo, co już poruszała zresztą część poprzednia. Wiecie, Jeżeli widzieliście, to kojarzycie, że część poprzednia dawała nam dowody na to, że zainfekowani są w jakiejś formie psychozy, amoku, nad którym nie mogą zapanować, ale gdzieś tam głębiej kryją się impulsy dowodzące ich człowieczeństwa, bliskość z innymi, może jakieś szczątki empatii poza samą wolą po prostu przetrwania. Świątynia Kości idzie w niesamowitych kierunkach w tym właśnie temacie i kilka razy w tej relacji Kelson i Samson wzruszy was, poruszy i zaszokuje. Zostanie w pamięci na zawsze, bo nigdy jeszcze nie widzieliśmy tego w żadnym dziele o zombie. Próby zrozumienia i ukojenia bestii zamiast po prostu jej mordowania. I to już samo w sobie moim zdaniem pokazuje, że Alex Garland rzeczywiście miał koncept na tę nową trylogię, której Świątynia Kości jest częścią drugą, została nam już tylko część trzecia. I ten zamysł jest czymś świeżym, jest czymś nowym, jest intelektualnie stymulującym, czymś głęboko humanistycznym, co właśnie reprezentuje w poprzedniej i też w tej jeszcze bardziej części dr Ian Kelson i w zaskakujący sposób jego przyjaciel Samson. Po przeciwległej stronie tego moralnego spektrum znajduje się prawdziwy potwór. Satanistyczny Piotruś Pan, który brzmi jak natchniony diabłem i teletubisiami kaznodzieja, Sir Lord Jimmy Crystal. Facet, który zbudował kult własnej osoby wokół siebie. Facet, który jest charyzmatyczny, sadystyczny i jest bezbrzeżnie zły. Tam, gdzie Ralph Fiennes w swoim wątku rządzi niepodzielnie, tak Jack O'Connell po raz kolejny pokazuje, że może wykreować najlepszych złoli w popkulturze, bo przypomnę jego rolę irlandzkiego wampira z zeszłorocznych Fantastycznych Grzeszników. Sir Lord Jimmy jest bez wątpienia najbardziej przerażającą postacią w każdej scenie tego filmu. To jest dopiero niebezpieczna alfa. Rekrutuje dzieciaki do swojej Nibylandii. Zakłada im blond peruki inspirowane postacią Jimmy'ego Savile'a, zresztą obrzydliwej, odrażającej postaci, jak się okazało, pedo, ale w momencie, w którym mały Jimmy widział go w telewizorze w wieku 8 lat, to nie miał pojęcia, jakie rzeczy jeszcze wyjdą na światło dzienne w przyszłości, chociaż w tej wersji rzeczywistości nigdy one na światło dzienne nie wyszły, więc Jimmy Savile pozostał guru telewizji brytyjskiej. Wciska swoim podopiecznym historię o Old Nicku, czyli o samym szatanie, który do niego przemawia. Zresztą pamiętacie właśnie początek 28 lat później, pamiętacie tego chłopca, który jest świadkiem następującej apokalipsy i widzi, jak jego ojciec, pastor w lokalnym kościele zmienia się w zombie i prowadzi hordę zainfekowanych. No więc to jest oczywiście historia Jimmy'ego, którego w tym filmie mamy znacznie więcej, którego gra Jack O'Connell. I to też bardzo ciekawy sposób na ukazanie tego, jak trauma i bardzo przemocowe wspomnienie, które skrzywdziło cię na lata w młodym wieku, może ukształtować twoją osobowość na przyszłość. Bo to jest psychopata, który szczerze wierzy w to, co mówi i wierzy, że kontaktuje się z samym szatanem, którego on jest synem. I tu ostrzegam was lojalnie.
Jimmy's, czyli cały ten gang Jimmy'ego Crystala, jest naprawdę sadystyczny. Oni składają ofiary szatanowi i to nie będzie przyjemny widok. Dość powiedzieć, że mój serdeczny kumpel, Michał Lipiński z kanału Ponarzekajmy o filmach, powiedział mi, i to chyba mówię w swojej recenzji też, że to jest pierwszy raz, kiedy pamięta, żeby w kinie czuł głęboki dyskomfort, że musi oglądać scenę tortur i czuł, że to jest za dużo, że to jest przedobrzenie. No więc wtedy, kiedy Michał się skręcał w fotelu, ja siedziałem w kinie i się dotykałem. Może trochę przesadzam, ale ostrzegam, że rzeczywiście będziecie mieli przynajmniej jedną mocną scenę, która dobitnie i dosłownie ukazuje przemoc, ale będę jej bronił. Uważam, że to jest potrzebne, żeby właśnie ukazać tę potworność, która jest intencjonalna i do której zdolny jest tylko człowiek, a nie byłby zdolny żaden zombie ani żadna alfa. Także jest w tym filmie trochę gore, jest przemoc, ale zombie ogółem jest mniej i w ogóle nie szkodzi, bo historia doskonale wie, co chce powiedzieć. O humanizmie i o tej potworności, które są na kursie kolizyjnym, zupełnie tak jak dr Kelson z Sir Lordem Jimmym. I te dwa wątki, które obserwujemy przez 2/3 filmu, na przemian, fenomenalnie łączą się w jeden właśnie w trzecim akcie. Spotkanie dwóch bohaterów filmu jest mistrzowsko nieoczywiste i ekscytujące. Zmienia ton i temperaturę filmu. I w efekcie prowadzi nie tylko do najlepszej sceny w filmie, uważam, i nie tylko ja, bo pisze o tym sporo recenzentów, do być może jednej z najlepszych scen w kinie 2026 roku. Chodzi o scenę, którą zapamiętacie na zawsze i scenę, dla której warto iść do kina na ten film. Niczego wam nie zdradzając, bo naprawdę będziecie wiedzieli, kiedy ta scena się pojawi, kiedy już się pojawi, powiem, że wykorzystuje ona muzykę brytyjskiego zespołu Iron Maiden i w sposobie realizacji, pewnej szamanistyczno-transowej wymowie silnie kojarzy się, i tu ponownie, z zeszłorocznym filmem Grzesznicy, którzy to grzesznicy mieli dwie takie fenomenalne sceny. I muszę powiedzieć, że 28 lat później Świątynia Kości podejmuje rękawice i mówi, ja też tak potrafię. Tak, będziecie siedzieć wtedy zahipnotyzowani, z wielkim bananem na twarzy, a to i tak nie będzie jeszcze finał filmu, bo pozostałe około 15-20 minut da wam jeszcze kilka naprawdę fajnych niespodzianek. A mimo wszystko to właśnie ten trzeci akt filmu pokazuje, o czym tak naprawdę 28 lat później Świątynia Kości jest. To jest film o tożsamości, o tym, jak inni ją kształtują. Kim jest Samson? Czy jest wciąż w nim człowieczeństwo, które można wydobyć na wierzch? Kim jest Sir Lord Jimmy jako potwór i czy też jest w nim jeszcze jakaś kropla człowieczeństwa? Kim jest dr Ian Kelson jako humanista i jak twardy jest jego kręgosłup moralny? Kim są Jimmy, z którym ich guru odebrał prawdziwe imiona i rozdał blond peruki, upodabniając do siebie? I wreszcie, kim jest nastoletni Spike? I czy da się złamać i uformować na modłę reszty gangu? To jest wspaniała myśl przewodnia, która wybrzmiewa znacznie lepiej niż kilka myśli przewodnich jednocześnie w poprzedniej części. Ludzie są dobrzy i są źli, ale można walczyć o dobro w człowieku i warto walczyć o dobro w człowieku.
Nawet jeżeli przejęło go zło. Tylko tyle i aż tyle. Garland i reżyserka Nia DaCosta rozegrali tę partię wybornie, ale jeszcze bardziej wyborna jest w tym filmie muzyka. To jest trzeci ukryty bohater tego filmu, o którym jeszcze muszę powiedzieć, obok doktora Iana Kelsona i Sir Lorda Jimmy'ego Crystala. Mówiłem o Iron Maiden w najlepszej scenie tego filmu, ale Duran Duran pojawia się aż trzykrotnie w trakcie seansu, bo zasłuchany jest w tej muzyce Duran Duran i szlagierów lat 80. Dr Kelson w swoim małym schronie, gdzie ma możliwość puszczania sobie płyt. I pojawia się doskonały utwór Duran Duran, jakim jest Ordinary World, którego wymowa, liryki, brzmienie idealnie podkreśla sytuację doktora Kelson. Naprawdę polecam wam wsłuchać się w liryki tego utworu. Pojawia się także moje ukochane Everything in Its Right Place zespołu Radiohead w jednej z najbardziej eterycznych, onirycznych i magicznych scen tego filmu. I także lirycznie, a nawet samym tytułem doskonale podkreśla to, co widzimy i stan umysłu bohatera. Dlatego raz jeszcze porównanie z Grzesznikami zeszłorocznymi jest jak najbardziej na miejscu. Muzyka odgrywa ogromną rolę w tym filmie i podkreśla to, co przygotowała reżyserka od strony montażu, stanowiąc dodatkowy element wzmacniający narrację i też wyrażający emocje bohaterów. A sama reżyseria Nii DaCosty może bardziej też przemówić, wydaje mi się, do większości widzów, bo jest taka mniej rwana w montażu, ma mniej metafor wizualnych i wtrętów, jest mniej roztrzęsiona kamera niż u Danny'ego Boyla. Generalnie jest to po prostu bardziej klasycznie nakręcony film. Tak jak i konstrukcja całego filmu, która jest bardziej elegancka i wyważona niż w przypadku poprzednika. Ja nie sądziłem, że to powiem, mogłem mieć tylko nadzieję na to, że będę mógł to powiedzieć, ale 28 lat później Świątynia Kości jest filmem lepszym od 28 lat później. Bierze najlepsze elementy historii, najlepszych bohaterów i myśli przewodnie z pierwowzoru, doskonale je rozwija tak, aby lepiej wybrzmiały, wspierając to wybitnym aktorstwem Ralpha Fiennesa i Jacka O'Connella. I to też jest coś lepszego niż w poprzedniej części, to jest te popisy aktorskie, a wszystko to zostaje podane w bardziej zjadliwej formie, wcale nie tracąc pazura w kilku brutalnych i kilku pięknych scenach. Także moja ocena 28 lat później Świątynia Kości to 8,5 na 10, czyli o oczko wyżej niż część poprzednia. Triumf już teraz znakomity film na początek tego roku. Koniecznie idźcie do kina. Naprawdę. Kochacie kino? Idźcie do kina na 28 lat później Świątynia Kości, tylko bądźcie przygotowani na co najmniej jedną naprawdę niekomfortową i brutalną scenę. Jeżeli podobało wam się 28 lat później, idźcie w tym momencie, będziecie zachwyceni, gwarantuję wam to, chociaż Jeżeli przeszacowałem, to napiszcie mi to w komentarzach. Ja tylko wyrażam nadzieję, że jak najszybciej dostaniemy część trzecią. Obiecał nam Danny Boyle, że jeżeli sukces odniesie 28 lat później, odniósł. Naprawdę nieźle zarobił ten film. Jeżeli sukces odniesie Świątynia Kości, trzymam kciuki, że tak się stanie, ale wydaje mi się, że jeszcze lepsze oceny tego filmu od poprzednika sprawiają, że tak, że to będzie sukces, no to pozostaje tylko liczyć na część trzecią, a naprawdę jest na co czekać, więc aż chyba chciałbym, żeby Nia DaCosta jednak nakręciła tą część trzecią ze scenariuszem Alexa Garlanda, ale wiemy, że zrobi to Danny Boyle, no i tylko pozostaje mieć nadzieję, że naprawdę najlepsze zostawił na koniec, bo jeżeli rzeczywiście tamten film, który nastąpi, będzie jeszcze lepszy, o ja pierdziu, to ja nie wiem, znaczy no naprawdę będziemy mówili o jednej z najciekawszych takich post-apo trylogii, jakie ever dostaliśmy. To by było na tyle. Czekam na wasze komentarze. Polecam też moją poprzednią recenzję 28 lat później i dyskusję, która była z Michałem z Ponarzekajmy i Michałem Kujawińskim. Jeżeli macie ochotę, możecie wspierać Bez Schematu na Patronite, bo teraz wjechały nowe cele. Nowe cele takie jak esej o Blade Runnerze, esej o grze Hollow Knight, esej o anime Neon Genesis Evangelion. Bardzo chciałbym to zrobić z waszym wsparciem, a wymaga to zaangażowania przede wszystkim zasobów montażowych i wielu innych, więc jeżeli tylko macie ochotę, możecie w zamian za fajne plakaty i różne inne bonusy, jak odcinki bonusowe, wspierać Bez Schematu na Patronite. Do tego was bardzo zachęcam. Tu się gdzieś pojawi teraz naklejka, a partnerem kanału jest platforma XTB, gdzie inwestuję swoje pieniądze i możesz tam inwestować również ty. Wystarczy, że zarejestrujesz się z kodem schemat i dowiesz się jak.